Chodź tu, Matylda! Nie chcę już pisać tych literek. Mogłaś byś wymyślić coś fajniejszego. Będziemy oglądać bajki?
My nie będziemy oglądać żadnych bajek. To jest squla. Program, gdzie się uczy.
Ale nudne te pisanie literek.
Cześć, witajcie w świecie Matyldy. To jest live o moim króliczku. Jak lubicie mojego króliczka i chcieliście dowiedzieć się o nim coś więcej, to na pewno live jest dla was.
Matylda, pomóż mi!
Sekundeczka.
Ty mnie nie słyszysz? Chodź tu, Matylda!
Kalinko, co się stało? Właśnie nagrywam live'a na Instagrama, no szybko.
Ale nudne są te literki. Nie chcę już pisać tych literek. Mogłaś byś wymyślić coś fajniejszego.
Dobra, Kalinka, to ty napisz jeszcze jedną linijkę M, a ja już do ciebie za chwilę przyjdę.
Napisałam taką linijkę M, ona nie widziała. Dobra, zawołamy ją jeszcze raz. Matylda! Chodź tu!
Przepraszam, już jestem. Słuchajcie, bardzo dziękuję. O, widzę, że już dużo osób jest. No to co?
Matylda, pomóż mi!
No dobra, no to niech przyjdzie jeszcze więcej osób i dopiero...
Matylda, pomóż mi! Szybciej!
Dobra, niech przyjdzie więcej osób i już zaczynamy live'a. Wiem, jak zaciekawić Kalinkę. Mam taką platformę do nauki i zabawy. Nazywa się squla. Ona jest od jeden do sześciu i do, dla, przedszko- dla przedszkolatków, czyli też dla Kalinki. A Kalinka wiem, że teraz nie chodzi do przedszkola, więc na pewno trochę nauki jej się przyda. No to co, spróbujemy? Mam już pomysł, czym cię zająć i mi wtedy już nie będziesz w ogóle przeszkadzała.
Będziemy oglądać bajki?
Zobacz, Kala, my nie będziemy oglądać żadnych bajek. To jest squla. Program, gdzie się uczy. Ja też się z tego uczę, ale to jest szósta klasa, a tobie zrobimy z przedszkola. Dobra, już mamy. Tutaj zaczynamy. Tu masz różne zabawy, na przykład opowiadamy, rymowanki, ale my będziemy grali w zabawę w skojarzenia.
Co to jest zabawa skojarzenia?
Za chwilę się dowiesz. Gramy?
Mhm.
Klikamy.
Wskaż obrazek, który pasuje do królika.
No Kala, co to jest?
Marchewka.
Dobra, klikamy.
Co lubi wiewiórka? Wskaż właściwy obrazek.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, żołędzia.
No to co, klikamy? Piątka!
Woohoo! Następny.
Ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze.
Ja chyba dzisiaj nie nagram tego live'a. No nic, następny, proszę.
Popatrz na okładki książek. Wskaż tę w kolorze niebieskim.
Zobacz, Kalinko, tutaj są monety, za które będziesz mogła sobie coś później kupić.
Chodź zobaczyć, co można kupić za te monety.
No dobra, to patrzcie, co trzeba zrobić, żeby wejść do sklepu. I jak mamy, trzeba wejść w wiadomości.
Wiadomości.
I tutaj mamy sklep. I tutaj można sobie kupić swojego awatara za różne pieniążki. Może teraz wybierzemy jakiś inny przedmiot, ok?
Tak!
Dobra.
Naprawdę nie wiem, czy powinniśmy to robić, powątpiewał Skulek. Noc w nawiedzonym domu to niezbyt mądry pomysł. A co gdy okaże się, że dom jest naprawdę nawiedzony i będziemy musieli uciekać? Co wtedy zrobimy?
Co to jest nawiedzony?
Taki straszny.
Aż się wystraszyłam.
Czytasz dalej?
Czytaj dalej.
Kalinka wreszcie zasnęła. Ja teraz mogę sobie chwilę poćwiczyć trochę ze szkoły na squla, szósta klasa. Zobaczcie, wybierzemy przedmiot. Co by tu wybrać? Matematykę nie, język angielski nie, języki obce. No, spróbujemy. Języki obce nie. Co wiesz o Francji? No dobra. Może będzie lepiej dla mnie, bo lubię bardzo Francję. Yy, pa, yy, wskaż nazwę miasta, w którym się znajduje. No Paryż. Muszę troszkę ciszej, bo Kalinka śpi. Muszę ciszej. We Francji znajdują się takie pasma górskie jak Alpy i Pireneje. Czy wiesz, jaki jest najwyższy y, szczyt Alp? Wskaż odpowiedź. To będzie na pewno Mont Blanc. Super! Słuchajcie, jak podobał Wam się nasz filmik i chcecie grać w Squlę, to link macie w opisie. A, jak wpiszecie kod rabatowy, to dostaniecie super gadżety z Squli. Polecam, bo naprawdę są fajne. Ja teraz wracam do gry, dlatego że obiecałam Kalince, że kupię jej jakiegoś fajnego awatara. A Wy, jak Wam się podobał odcinek, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Świat Matyldy. To do zobaczenia! A wszystkie linki macie w opisie. Pa, pa! Ja muszę da- grać dalej. Co by tu wybrać? Może język polski?